Hello everybody, this is vlog UK from Poland, and today, shut the fuck up, today we are in Gorzów Wielkopolski house and we gonna steal something. I think there is ghost, but I don't know, and I don't this house look like. This is
Korki włączone.
paranormal activity house, and yeah, okay. Wow.
Yo, yo, yo.
Wow, wow, wow. Okay.
Mogłem zapalniczkę do pentagramu.
Przecież tam nie ma nawet pentagramu.
A nawet pentagramu nie ma.
Potato. Nie, my się nie będziemy tak obawić.
No, mamy tabliczkę, kurwa, bawimy się.
Ja mam inny pomysł, ja mam lepszy pomysł.
Jaki?
Weźmiemy, po prostu będziemy mówić jego imię i nazwisko i tak dalej, żeby go zdenerwować.
Nie, dawaj na tabliczkę, łapę.
Grant Bowen! On się nazywa.
Informacja.
No mówię ci!
Czekaj.
U.
Kurde, nie pożegnanie, czekaj chwilę. Różne. Bawimy się w chowanego.
Chyba się po...
Ty, ej, jak z tego wrócić? Skype. Czekaj, jak z tego wyjść?
O mordo.
Pożegnanie. Dobra. O cholera.
Shit! No!